Uroczystość z okazji Święta Wojska Polskiego była obchodzona w Gnieźnie. Zorganizowano ją już tradycyjnie przy grobach żołnierzy poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w wojnie polsko-bolszewickiej, których pochowano na cmentarzu przy ulicy Witkowskiej. Zapalono na nich znicze i przypomniano o heroizmie oraz bohaterstwie tych wszystkich, którzy walczyli i dzięki którym mamy dzisiaj wolność i niepodległość.
Dziś dziękujemy bohaterom właśnie za to, że dzięki ich poświęceniu możemy żyć w wolnym kraju, w wolnej ojczyźnie i musimy pamiętać o tym, jak ważna jest nasza rola i jak ważna jest nasza odpowiedzialność za ojczyznę i za jej przyszłość. Podczas ostatnich widowisk sierpniowych padły słowa, iż ojczyzna nie zaczyna się od korony, ale od, ale od serca. I to właśnie to serce pełne odwagi, pełne miłości, ale też odpowiedzialności za ojczyznę pozwoliło pokonać tą siłę, która chciała zniszczyć nasz kraj. Wojsko to nie tylko historia, ale także teraźniejszość, dlatego też wiemy, że ta formacja cały czas stoi na straży naszej wolności, ale także wartości narodowych. I to dziś wszystkim żołnierzom, ale także wszystkim weteranom dziękujemy za ich poświęcenie, za odwagę, za to, że dziś możemy czuć się bezpieczni, że ich służba cały czas gwarantuje nam to bezpieczeństwo. To pamiętajmy o tym właśnie tutaj, w tym miejscu i na co dzień i bądźmy odpowiedzialni za naszą ojczyznę, bo sprawa wolności to też sprawa jedności, jak pokazali właśnie nasi przodkowie z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Cześć i chwała bohaterom.
W Ewangelii Świętego Jana przeczytamy słowa Jezusa, że nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Ci żołnierze oddali życie za swoje domy, rodziny, za swoją ojczyznę, kraj, za Polskę. Za Europę oddali życie. A my dzisiaj chcemy się za nich modlić. Możemy tą modlitwą się im odwdzięczyć i pamięcią. Będziemy się za nich modlić w ten dzień w niebo wzięcia Najświętszej Maryi Panny, dla nich o niebo, dla nich o w niebo wzięcie.
Wspomnienie, jak wyglądała i Polska, i cała Europa sto pięć lat temu, dziś uświadamia, jak wielki był heroizm żołnierzy wówczas walczących i ginących na wielu frontach.
W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Armia Czerwona jest na przedpolach Warszawy. Od północy podchodzi pod Toruń, od południa pod Lwów.
Na plebanii w Wyszkowie są już wysłannicy Lenina, Feliks Dzierżyński, Julian Marchlewski i Feliks Kohn, zdrajcy, których zadaniem było zainstalowanie Polskiej Republiki Rad. Stolicę opuszczają prawie wszyscy ambasadorowie. Niemcy i Czechosłowacja są jawnie przeciwko nam. Europa zdaje się nie rozumieć, czym jest bolszewizm i że trwa bitwa o przyszłość cywilizacji. To pierwsza zdrada Zachodu, druga będzie w Jałcie. Odradzająca się Polska odbudowuje się po ciemnej nocy zaborów. Będzie musiała stoczyć aż sześć wojen o kształt swoich granic. W polityce wewnętrznej trwa ostry spór o wizję państwa. Przez niecałe dwa lata mamy aż sześciu premierów. Podziały społeczne są gigantyczne. Wobec nawały ze wschodu, ze wschodu nastrój rezygnacji jest coraz większy. Kataklizm, który nadchodzi, jest niewyobrażalny. Bezwzględność, powszechne mordowanie mieszkańców wsi i dworków, gwałty, dzika chęć niszczenia, a więc wszystko, co trafnie ujmuje słowo pożoga z tytułu powieści Zofii Kossak-Szczuckiej. Cóż może uczynić człowiek przeciwko tak zuchwałej nienawiści? Pyta w beznadziei Teoden, król Rohanu z Władcy Pierścieni, gdy piekielne hordy orków są już blisko i wydaje się, że wszystko stracone. Okazało się, że nie wszystko, że nie tylko pozostała nadzieja, ale przede wszystkim determinacja, mądry plan działania i wiara, wiara w Polskę. Stanisław Stroński na łamach Rzeczypospolitej tekstem o cud Wisły chce osłabić Piłsudskiego i odebrać mu glorię zwycięstwa. Sam cud, tak potrzebny umęczonemu narodowi, doskonale wpisał się w warstwę mitu, który obok pamięci i warstwy historycznej jest warunkach, warunkiem niezbędnym wspólnoty narodowej i politycznej. Szczęśliwi ci, którzy widzieli Matkę Boską pod Ossowem. Ale wielu upatrywało cudu w narodowym zjednoczeniu, w strategii dowódczej, a nawet w błędach popełnionych przez Rosjan. Od trzynastego do szesnastego sierpnia wojska Białego Orła odepchnęły Czerwoną Gwiazdę od stolicy. To zwycięstwo naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego, szefa sztabu generalnego generała Tadeusza Rozwadowskiego, dowódców frontów i armii, generałów Hallera, Rydza Śmigłego, Iwaszkiewicza, Latinika i Sikorskiego, oficer, oficerów i setek tysięcy żołnierzy, za którymi stał naród wierzący w siłę modlitwy. Szanowni Państwo, od dwa tysiące szóstego roku na odnowionym cmentarzu żołnierzy tamtej wojny powiewa biało-czerwona. A tablica przypomina pułki wielkopolskie, które tak wielką rolę odegrały w walce o nasze granice. Pod kościołem garnizonowym stoi kolumna zwycięstwa, jakiej w stolicy nie mają. Jesteśmy tu dziś, bo pamiętamy, oddając hołd poległym i walczącym za sprawę, bo chcemy dać przykład młodym.
Daj Boże, abyśmy kiedyś potrafili wyciągnąć z historii wnioski, bo przecież wróg u bram. O taki cud prosimy.
Obchody zostały zorganizowane przez Grupę Rekonstrukcji Historycznych Garnizon Gniezno, Urząd Miejski i Miejski Ośrodek Kultury.